Cześć, siemanko, z tej strony Dropsik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta i to będzie single player, przygody po dropsach. Tak, bo dawno nie było odcinka, bo zająłem się bardziej nagrywaniem minigierek. Tutaj to ja sobie przygotowałem już materiały pod dom, końcówkę już tego domu. Naprawdę mam tutaj troszkę drewna akacjowego, bo w sumie postawiłem kilka bloczków, nie? I mi się spodobał ten kolor. Ja też użyję tych akacjowych, jak to powiedzieć, tych, no półpłytek, tak, półpłytki. O, dokładnie. Idziemy tu, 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 tu. No i dupka. Albo tu. Nie, będę musiał jeszcze tu zrobić tutaj, odtąd. Tak, bo chcę, żeby to było równo, że nie było żadnego męczenia się wejściem, tylko po prostu wchodzę sobie delikatnie, o, siup, siup, siup i siup, o. Tutaj. Ogólnie cała podłoga tutaj i tak jakby pierwsze piętro będą właśnie w tych blokach. A, bo muszę przerobić, dobra. Whatever, widzowie. Nie zauważyłem tego. Ogólnie to ładnie wygląda. Szczerze, to wygląda troszeczkę jak panele. To nie wygląda typowo jak takie deski, tylko jak panele. I to tak mnie uwiodło wręcz. Tak postanowiłem na próbę tak położyć kilka bloczków, zobaczyć. Może się przyjmie, może nie. Ale tam wyłożyłem ten pierwszy, ten taki zarys mniej więcej tego domku. Tak, no kurde, to wygląda ładnie. No teraz będziemy wchodzić tak i będzie to, o, i siemanko, jesteśmy na góry. Witam, witam. Ten chyba blok jeszcze usunę. Tak, i tutaj mogę dać półpłytkę. O. Żeby nie uderzał w głową. O, teraz jest kozaczyk. Kozak. Napiszcie, widzowie, czy taka podłoga może być, bo w sumie... Znaczy, oczywiście, no, mi się podoba, no to ona zostanie, tylko po prostu mówię, chcę posłuchać waszego zdania, co wy macie na ten temat. Ogólnie przygotowałem sobie już totalnie wszystko pod wykończenie tego domu, bo to jest tak, tu został tylko jeden poziom tutaj, te dwa, znaczy w sumie te dwa poziomy w górę i będzie dach. Dach będzie płaski, bo w modernistycznym domu taki dach trójkątny tak niezbyt pasuje, przynajmniej nie ze schodków. A na razie nie mam jakiegoś budulca innego, żeby go podmienić.
Tak myślę, czekaj, tu są 3. To tak, to będzie 3 i czwarty będzie już taki chyba ostateczny. Więc będzie to ładnie wyglądało. Z pewnością. Tak, oj, tutaj jeszcze jeden poziom. I tutaj zakończymy to ładnie. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda zrobić to z góry. Na ten odcinek mam tak, wykończenie tego domku, pójście do kopalni po diamenty, bo pomiędzy odcinkami sobie pokopałem troszeczkę, posiedziałem w kopalni i udało mi się znaleźć diamenty. Specjalnie ich nie wykopywałem, żeby nie było, że dropsik, ale czy ty na pewno znalazłeś te diamenty na Survivalu, a nie z GMA? Dlatego ja po prostu tylko kopałem sobie i znalazłem. I tak sobie czekałem, aż je wykopię. Tu muszę mieć dwa przerwy. Ciup. I tu już jest źle. To zróbmy to na 3. O. I dupa. To zróbmy na 4. Tu są dwa. Tu jest jeden. Czekajcie, to może jakoś inaczej wykombinujemy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu jest 2. 2. Dobra, na czym ja to skończyłem? Bo mój piesek mi przeszkodzi oczywiście. Ogarnąć tak to mniej więcej miałoby wyglądać. Przerwa 3. O! Będzie przerwa 3 i to będzie okno trzykratkowe. Tutaj, czekajcie, tu jest ile? 2, 4, 6, 8, 10. No to mógłbym zrobić tu. Tutaj. Taki chudszy. O, i tutaj będę jedno, dwie, albo dwa takie ładne, o, takie dwa większe. Bo nie lubię takich małych okien, szczerze. Wolę mieć duży pogląd na świat, co się dzieje w nim. Itp. Itd. W późniejszym okresie może zrobimy, żeby ten dach był troszkę innego koloru, nie biały. Tylko może z jakimiś akcentami kolorowymi, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze nad tym nie myślałem, typowo nad dachem. I tutaj mamy problem.
Dobra, tu będzie na dwa. Oczywiste, że na dwa. I tutaj też zrobimy na dwa. Dobra. To jest ogarnięte, lecimy na dół. Tutaj jeszcze muszę miejsce na okna zrobić. Tutaj będzie dwa pojedyncze. Niestety tutaj muszą być dwa pojedyncze okna. Podwójne. Siup. O. Troszkę się pozbiera tych materiałów. Kurde, no dużo by zaraz będziemy mieli. Będzie dwa. Dopiero tutaj zrobimy pierwsze, o. Żeby schodki były mniej więcej widoczne. I właśnie, musimy to dostosować teraz do tego. Czyli możemy zrobić trzy chude okna. Tu jest tu, tu i tu. Albo nie, tu. Nie. Tutaj dwa chude okna będą. Będą dwa chude okna. Za blisko. Sam tu zauważyłem, że za blisko. Na dole mogą być te chude okna. Już jest dzierże. Na dole już jest dzierże. To wszystko z okien. Z tej strony. No to jeszcze zwalniamy jedno okienko na świat, żeby to ładnie wyglądało. Czy mamy szkło? Mamy pełno szkła. Super, ale przypalimy jeszcze może z pół staka. O. Dobra. Połóżmy te szkła. Czasem sobie mi skliknę, no. Nic nie poradzę na to, niestety. Niestety, niestety, ale nic nie poradzę. Łóżko. Jeszcze nie mogę spać, kurde. Nie, podoba mi się strasznie ten. Ten mi się strasznie podoba. No. Tutaj zrobimy taki daszek jeszcze. Ej, tutaj nawet byśmy mogli... Uuu, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo to może być świetny pomysł, drysik.
Zobaczymy zaraz to z zewnątrz, też jak to wygląda. Łóżko. To jest pierwsza podstawa, żeby żaden potworek mi się tutaj nie wlazł, bo bym się zaszczelił normalnie. Czekajcie, dobra, zrobimy sobie 18 desek. A co, stać nas? Dobra. Myślę, że to ładnie wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało też z tego, z zewnątrz. Pokaż mi, jak to wygląda. Ładnie, dobra, ładnie, ładnie, ładnie. To kozacko wygląda moim zdaniem. Napiszcie, czy wam się podoba. Bo to wygląda zacnie, zacnie. Lecimy do góry. Dać tutaj ten biały konkret. Byłem święcie przekonany, że starczy mi tego, to co tam zrobiłem, ale niestety się nie udało. Czasem plany idą w łeb, jak to niektórzy mówią. Czemu tutaj drewno? Nawet mam drzwi. Chodźcie, panie. Ale tak będziemy się je zmienić, bo te drzwi nie pasują. Będę musiał mieć ciemniejsze drzwi, bo to jest jasny dom. Wolałbym chyba... Dobra, idziemy. Dobra, a teraz wam pokażę te diamenty, widzowie. Bo jest ich chyba 5, jeżeli się nie liczę. Jup, dobra. Pięknie. Lecimy. Daleko nie ma, bo to naprawdę blisko były te diamenty, więc nie macie się o co martwić. Sobie oznaczyłem, widzicie te pochodnie takie? O, tutaj. Tam właśnie sobie oznaczyłem, że w tą stronę mamy, muszę skręcić chwileczkę i będą diamenty. O, tutaj. Też nie chciałem ich wykopać samemu, wolałem je wykopać przy was. Mamy 5 diamentów. Więc może nawet w tym odcinku zrobimy obsydian, enchanting. To jest dobra myśl. A na kolejnym już pozbieram sobie te skóry. Bo nie chcę was zanudzać tym zbieraniem skór itp. Itd. Ja po prostu, ja będę tak, nie wiem, z 2 godzinki spędzę na przygotowaniach i od razu sobie dupnę z wami rzecz, którą chcę zrobić. Czy takim typowy taki rzecz na odcinek, a nie, że zbieranie materiałów na dom, tak było ostatnio. Bo moim zdaniem to mi będzie lepiej, gdy po prostu nie będę nagrywał, bo się nie będę męczył z moim kochanym pieskiem, bo mój piesek mnie potrafi zirytować naprawdę. A też was nie będę zanudzał, tylko po prostu ja to zrobię, a wy sobie po prostu zobaczcie sam efekt końcowy. Myślę, że to jest cool pomysł, przynajmniej mam taką nadzieję.
Zróbmy sobie jako pierwsze narzędzie diamentowe, to będzie kilof diamentowy. Zostawię sobie diamencika, mam jednego. To jest mniej więcej przygotowałem wszystko. A się pytali, co to jest. To jest do concrete. Tak, do concrete powdera. Ponieważ oglądałem troszeczkę poradników, jak to zrobić, jak to, żeby się nie rozsypywało. I to jest taki chyba jeden, zobaczymy chyba najczęściej raz, jak ktoś robi właśnie takie, może nie typowo z kobla, po prostu taki budulec, który miałem, ale tam z kwarcu niektórzy robią. A ja, że miałem kobla, no to zrobiłem z kobla. Dobra, zrobimy tutaj wodę, żebyśmy mogli wykopać obsydian i się nie spalić przy tym. Zaraz będzie bucket, osiągnięcie. Kurde, nie będę się nazywa to osiągnięcie. O, Ice Bucket, o, aha, Ice Bucket Challenge. Widzicie? Zaraz zrobimy ten Enchanting Table. No, widzowie. Potrzebuję chyba 4 obsydianu, ale wykopiemy może wykopiemy 4. Niedługo przejdziemy się do Netheru, ponieważ na tej wersji Nether jest bardzo rozwinięty. O Netherite itp. Itd. Więc trzeba korzystać, póki jeszcze można, bo niedługo coraz więcej snapshotów jest do najnowszej wersji. I zobaczymy, może niedługo wejdzie ta wersja nowa. Nie wiem, nie wiem. Sobie zrobię tylko enchant tutaj na odcineczku. Ładnie. Jeszcze mam żelazo. Powiedziałem, że sobie na odcinku zrobię zbroję, bo uciążliwe jest latanie po świecie. Tam po drewno, po te wszystkie. Nie dość, że bez łóżka, bo poleciałem sobie bez łóżka jakieś chyba 200 kratek czy tam coś i zacząłem mnie mobki strzelać, szkielety, to wszystko. A bez zbroi to jest katorga, tylko tutaj sobie gdzieś mam żelaza 50. A mam tutaj w ekwipunku. Zrobię sobie podstawowe narzędzia, czyli narzędzia, strój, spodnie, klata, buty i hełm. Patrzcie, jaki będę teraz uzbrojony dropsik będę. Patrzcie, ale jestem uzbrojony, jakbym grał na moją siatkówkę. Ej Boże, siatkówkę, futbol, ten amerykański. Amerykański futbol. Dobra, lecimy dalej. Nie to. Te wszystkie okna są w szkle. Tak, lecimy do gry. Tu jest chyba więcej okien.
A nie, jednak będzie mniej, bo tu jest ten róg, to są drzwi. A to są oto większe okna. Dobra. I w tym momencie właśnie zrobiliśmy cały mój pomysł na odcinek dzisiejszy. Nie wiem już, co zrobić na odcinku. Bo jednak tego. Obsidian i Enchant zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Już pozbieram sobie wszystkie materiały na niego. Będę chciał jeszcze troszeczkę białego konkretu pozbierać, to muszę usunąć. To, jak to wygląda? Co? Jak to tak? A te drzwi są na tym. Tam też tak brzydko wygląda? Pokaż mi to. Kurde. No tu jest git. Jest taki jeden wystający bloczek, o. O, dobra. Tutaj coś będziemy mogli zrobić jakiś. Wiem, to będą kowadła stały, tak. Dobra. To w sumie dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o każdym materiale na tym kanale. Pamiętajcie, każdy wtorek, czwartek, sobota o godzinie 15 odcineczek. I do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Pa, pa!